Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl, ale tym razem tak jest, Amsterdam, Holandia, piękna pogoda, pięknie oświetlony De Molen, Molen, czyli wiatrak, 400-letni wiatrak, w którym mieściła się swego czasu łaźnia, a od 1985 roku mieści się Brouwerij ’t IJ, czyli no, must see, jeżeli chodzi o piwne miejsce w Amsterdamie. Czynny od 14 tylko do 22. Pamiętam, jak mnie wyganiali i dali już piwo na wynos. Powiedzieli: chłopcze, idź stąd już, nie zamulaj. Czy dzisiaj tak będzie? Zobaczymy. Na razie trzeba spróbować, czy forma, czy klasa jest zachowana, ale o tym się za chwilę przekonamy. Póki co jeszcze rzut oka na ten piękny Molen wiatrak. Spójrzcie, co na kranie. No i to jest bardzo ciekawe, bo oferta 10 lat temu była bardzo podobna. Także klasyka Blondie i Wit, Triple, to w ogóle było pierwsze piwo, IPA, Columbus, Natte, czyli Dubel i nowością jest Session IPA. Ja zabieram się oczywiście za Beer Provery, czyli Beer Tasting za 16,5 erosa. Widzicie ceny, jakie są za pierwsza kolumna oczywiście alkohol, druga kolumna 20 ml, a trzecia 40 ml, więc tak to wygląda z pojemnościami i cenami. No i w porządku, deseczka zamówiona, 16,5 erosów, podkładki są. I co? Zaczynamy. Jest powiedziane, że od najlżejszego do najmocniejszego pod względem woltażu na początek Blondie. No, dosyć klarowny, jak na mini browar zaskoczenie, ale raczej górna fermentacja. Słodowo, słodowo, nawet lekko słodko, więc to nie jest to, co lubię. Opisują go jako mild blonde beer with a light color and slightly malty aroma. Nie czytałem wcześniej. Nie smakuje tak jak nudny Eurolager, bo ma takie górnofermentacyjne, owocowe nutki, więc okej, ale bez rewelacji. Przechodzimy do, no właśnie, i Wit, czyli Jezu, jak dawno nie piłem dobrego Wita w naszym polskim wydaniu. Czy w Holandii ten Witek będzie czymś, co przypomina najlepsze brandy stylu?
Zdecydowanie skórka pomarańczy. Trochę kolendry. Pachnie zdecydowanie jak Witek. O, wytrawny. To nie ma być coś słodkiego, ma być wytrawny finish. Oczywiście delikatna słodycz pomarańczy jest, ale to jest naprawdę fajno orzeźwiające piwo. To są właśnie te dwudziesteczki, o których wam mówiłem, pokazując przy desce. Więc te ceny z drugiego rzędu to są właśnie za te dwudziestki. Kupując deskę, macie jedno piwo w gratisie. Dobra, Witek ok, natomiast myślę, że trzeba będzie chyba podmienić, bo trzeci w kolejności ma być triple 8%, a ja bym wolał IP 6,5, więc chyba zrobimy to w ten sposób. Jeszcze zobaczymy, czy różnią się aromatem. Tak, to jest IPA. Owocowo-żywicznie. Fajnie, bałem się, że ta IPA będzie jakaś taka w stylu bardziej angielskim, oldschoolowym, ale jest naprawdę jaśniutko, klarownie. Okej, oldschoolowe chyba chmiele, z tego co tutaj widzę. No kurczę, Cascade Citra Mosaic, więc naprawdę stara dobra szkoła. No, z goryczką to nie przyszaleli. Zdecydowanie za niska. Jest piwo wytrawne, ale tego charakteru goryczkowego niestety brakuje. No szkoda, szkoda. Bardziej właściwie bym powiedział, że to jest American Pale Ale, a nie IPA. No więc tutaj oszczędzają na goryczkę. Przechodzimy do pierwszego piwa legendarnego Zatte, 85 rok. To było właśnie piwo, które tutaj było uwarzone. No i to jest tripelek właśnie. Nie wygląda, prawda? 8%. W aromacie dosyć powściągliwie. Lekki słód, lekki owocki w typie pomarańczy, ale żeby to było coś mocniejszego, to nie powiem. Dobra, jak w smaku, jak to 8%? <laughs> No właśnie, to piwo jest naprawdę bardzo pijalne i bardzo zdradliwe. Nie czuć tych 8%. Czuć taki, że coś tam się z tym piwem dzieje. Nawet jest taka fajna, lekka goryczka, której nie było w IP-ie.
Ale trochę na języku tego alkoholu czuć, że może naprawdę być kopnięcie za jakiś czas, chociaż pijąc taką dwudziestkę nie ma się czego obawiać. No i kończymy deskę, słuchajcie, Kolumbusem, czyli kolejnym piwem, które tutaj było od dawien dawna i to jest 9%. I cóż tutaj, nic nie piszą. Miedziane w barwie. Również słodowo, nawet taka opieczona skórka chleba, trochę karmelu. Ostatnie zdróweczko. No, o dziwo, fajny balans, bo jest i początkowo wyrazista słodowość, ale za tym idzie naprawdę porządna goryczka. Tutaj to piwo jest najbardziej goryczkowe, co jest bardzo dziwne, bo IPA powinna być najbardziej goryczkowa, ale to jest właśnie po to, żeby zrobić balans, żeby tą słodowość przy tych 9 alko dobrze skontrolować goryczką. No kurczę, takich piw brakuje mi u nas. Żeby był ten balans, żeby to nie było jednowymiarowe, że albo słodowe, albo goryczkowe, tylko właśnie i to, i to. No, to jest właśnie ten kunszt <laughs> starej szkoły. No dobra. Podkładki bardzo fajne, nówki sztuki, nieupieprzone piwem. Zobaczcie, jak wygląda tutaj od tej strony. No, młoda jeszcze pora, chyba 15 nie ma, więc tłumy były na ogródku bardziej niż wewnątrz, ale tu się na pewno z czasem zapełni. Może jakąś przebitkę jeszcze zrobię. W każdym razie w końcu w browarze Tea zrobiony materiał. No chyba ten Witek fajny. <laughs> Zdrówko. No a teraz już z ogródka. Widzicie, jest środa. Środek tygodnia, godzina 15 jest naprawdę sporo, chociaż oczywiście będzie jeszcze więcej. Naprawdę szczęśliwy naród, który <laughs> o 15 w środę tak się bawi. Elegancko. No i drugi browar w Amsterdamie, w samym sercu miasta, De Prael. Pamiętam De Prael, malutki lokal, stała instalacja, Nie wiem, 2, 3 nalewaki, można było usiąść w kameralnej atmosferze. Obecnie zupełnie inna sytuacja. Bardzo ciężko trafić w małej uliczce przy jednym z kanałów, ale oczywiście jak sobie tam wyszukacie, to nie ma problemu, żeby trafić. No i oczywiście Beer Fly, Beer Tasting. Niestety nie ma opcji, żeby 4 piwa, które proponują za 13,5 erosów sobie wybrać, a tablica jest naprawdę imponująca. Nie wiem, czy mam ją pokazywać. Zobaczycie na zdjęciach. No, kilkanaście piw, jak nie 20 kilka. Przy czym naprawdę Berliner Weisse, dwa razy IPA, double IPA. No nie ma tak dobrze. Deseczka składa się z <laughs> bardziej grzecznych rzeczy. Pierwsza rzecz to Weizen. <laughs> Pan powiedział, to są nasze w ogóle hity, flagowce, rzeczy, które najbardziej się sprzedają. Ja pamiętam, że IPA tutaj w Praelu próbowana 10 lat temu była chyba najlepszą holenderską IPą. No ale zobaczymy jak obecnie. Zaczynamy od pszenicy. Tak, już w TIU się pomyliłem, to nie są absolutnie żadne dwudziestki, to są degustacyjne szkła koło 10 ml. Okej, fenole, goździk, kurczę, no picie pszenicy w tym miejscu to nie jest coś super. Wolałbym Witbira. Tak jak mówiłem w TIU, nie? Ten Witek u nas to mocno kuleje, a pszenicy akurat, jeżeli chodzi o restauracyjne, nie mamy się czego wstydzić. Bardzo wytrawna, zero słodyczy, no to na plus. To się rzadko zdarza, taka pszenica wytrawna. <laughs> Jako drugie, słuchajcie, Dark Lager. Więc chyba pierwszy dolnofermentacyjna pozycja. Większość to przecież górna fermentacja w Holandii. Jak wypadnie Dark Lager? Czysty aromat, nic nie czuć. Kompletne zero. Bardzo zimny. O, również wytrawny i to jest fajne. Nie w jakimś karmelkowym stylu. Wytrawny, ale troszkę brakuje mu ciała. Może przez to, że jest zimny. No dobra, słuchajcie, przechodzimy już do rzeczy ciekawszych.
Just the food menu. You don't have
Ciekawą rzeczą jest coś takiego jak Bitter Blonde. Cóż to może być?
bottle, it's okay? Or you want to draft?
Jakiś gorzki ale. Nazywa się to Johnny. Ma to alkoholu 5,7. Bardzo klarowny. Aromat również jakoś niespecjalnie wyrazisty.
Goryczka fajna, dosyć czysty. Zastanawiam się, czy to jest ale, czy to jest lager. Mogę podpytać obsługi. Wydaje mi się, że bardziej lager. Więc chyba oni tutaj na lagery stawiają. Fajny, do picia w dużych ilościach, <laughs> niekoniecznie w 0,10. No i last but not least, czekam, czy ta IPA, którą wtedy próbowałem 10-11 lat temu, utrzymuje swoją formę. IPA nazywa się Herman, 6,5 alko. Złoty kolor, lekki opal. Okej. Pachnie, lekka izowaleriana jest, więc już tutaj jakiegoś uderzenia chmielu, który zapamiętałem, nie ma, ale pamiętajcie też, że wtedy w Polsce nie mieliśmy za dużo rzeczy. To dopiero początki kraftu były. Okej, bardzo rześka, bardzo mineralna. Przyjemna, przyjemna, aczkolwiek czy ta goryczka jest jakoś super wyrazista? Nie, no to na takim średnim poziomie. Dobra, ale spodziewałem się jednak czegoś więcej. No i słuchajcie, no i za te 13,5 erosa jeszcze tutaj taka miseczka orzeszków, woda do przepłukania ust. No i tyle. A jeżeli chodzi o ceny, no to generalnie 5 erosów. 5 erosów trzeba za te pewnie 250 tutaj wydać. No dobra, to tyle na razie. Zobaczymy, czy po drodze coś innego, może Bierfabriek. Tymczasem. No i trzecie miejsce, Bierfabriek. Tego nie było, gdy <laughs> byłem 10 lat temu w Amsterdamie. Również centrum. Ciekawe miejsce, rzeczywiście wygląda jak zabytkowa fabryka, chociaż właściwie w Amsterdamie to wszystko jest zabytkowe, miasto niezburzone. I ciekawa rzecz z deseczkami, ponieważ są dwie opcje do wyboru. Pierwsza opcja piwa jasne, druga opcja piwa ciemne, ale na szczęście w tych piwach ciemnych mamy IP. Więc jest porter, ale taki porter, wiecie, górna fermentacja 5,6. Jest Red Ale i jest IPA, ale jak widzicie tą IPę, to ona chyba jest taka właśnie, co się obawiałem, taka bardziej English style. No więc spróbujmy. Bardzo śmietanowa, kremowa piana. No i mamy oprócz karmelu jeszcze diacetyl, jest masło.
W smaku wytrawnie i poza tym niewiele się dzieje. Widzę, że goryczka w Holandii w IPach to nie przejdzie. Bardziej podchodzi pod bittera. Takiego brytyjskiego właśnie z tym diacetylem, wytrawnością, niskim nasyceniem. No, może po prostu IPA angielska. Ale 4,5%. No więc tym bardziej do bittera, nie? Jedziemy dalej. Red Ale. No, jest czerwony jak najbardziej. Aromat niewyraźny. Lata nie piłem Red Ale'a i rzeczywiście pasuje, pasuje. Taki leciutko kwaskowy. Nie wiem, czy to jest kwestia starości, ale nie, taka kwaskowość pozytywna, orzeźwiająca. Oczywiście wytrawny, suchy. No, nie mój styl. <laughs> To będzie szybka, ekspresowa wręcz degustacja. No i na końcu Porter 5,6, tak jak wspomniałem. Rzeczywiście ciemny. Jakieś leciutkie przebłyski na krawędziach są. Okej, tu już mamy w końcu tą paloność. Pierwsze piwo w Holandii, które podchodzi pod wręcz stout. Kawa, czekolada gorzka. No kurczę, u nas takie portery, nie? To chyba tylko Palatum z Masonem robią takie rzeczy. Oczywiście wytrawny, ciało względnie delikatne, świetne. To piwo jest świetne. O tych piwach możecie zapomnieć, natomiast na taki porter właśnie lekki, względnie lekki 5,6, wytrawny, palony, kawowy. U nas niestety klienci nie chcą takich piw. Tutaj jak najbardziej w stałej ofercie. Bardzo fajne, bardzo przyjemne piwo. Deseczka w cenie 13,5 eurosów. No, tym razem bez orzeszków. <laughs> Ale chyba też większe pojemności. Mi się wydaje, że tutaj już mamy coś pod 200, może 170. No niestety żadne z tych tastingów nie mają cechy, nie wiadomo ile to jest. Również nie jest podane, ile w tych tastingach mamy pojemności, więc takie trochę ruska ruletka, hazard, ale myślę, że fajnie, żeby tak szybko przelecieć i sprawdzić co ciekawego. No, tymczasem.
No słuchajcie, zgodnie z rekomendacją Komara vel Napióra dotarłem do Butcher's Tears. No i to rzeczywiście może być hit wyjazdu, totalnie na obrzeżach industrialna część Amsterdamu, dawna zajezdnia kolejowa, kolejowa, tramwajowa. Szyny, fajne hangary prawie lotnicze, takie półokrągłe. Google was źle pokieruje, przedymałem w ogóle dwa razy dłużej niż trzeba było. Miła pani za barem mówi, że niekoniecznie są tastingi, to wymaga jakiegoś umówienia się z piwowarem, ale od słowa do słowa polała próbeczki. Brzmią całkiem nieźle. Zaczynamy od Pale Ale'a, klasycznego, a dlaczego nie? Jak widzicie, bardzo klarowny. No właściwie pachnie jak lager. <laughs> Jak to mówią, crispy. Po takim marszu dwukilometrowym, bardzo odświeżający. No ale nie po to się tutaj przyjeżdża. Następny jest, słuchajcie, oczywiście IPA. Patrzę na IPA. Neo Ancient. Neo Ancient, czyli <laughs> paleo pradawny. 5,9. Tu już mamy opal. Ziołowy. Ciekawe, na jakim chmielu. Więc rzeczywiście taki Neo Ancient, ziołowe IPA. Bardzo intrygujące. Czegoś takiego jeszcze nie piłem. No i goryczka w końcu. Goryczka w końcu jest obecna. Mówiłem, w Holandii boją się goryczki w IPach. Nie tutaj, nie w Butcher's Tears. Rzeczywiście goryczka jest solid, to jest IPA. I nie owocowa, tylko ziołowa. Ha, bardzo ciekawa rzecz. Właściwie taki India Pale Lager? Dlaczego nie? Dobra, słuchajcie, teraz jest hicior, coś co w Polsce byśmy powiedzieli nasza specjalność, czyli Smoky Juniper Ale. Wędzonka. Widzimy bursztyn. No, klimat Rauchmarzena. Bukowa wędzonka. Karmelowe klimaty. Dosyć nisko wysycone, a właściwie w ogóle nie wysycone.
No, robimy lepsze wędzonki.
It's like
I last but not least, no to już było poprzednio w
converging getting older.
Bierfabriek i okazało się, że było najlepsze.
It's not so boring.
To był porter lekki, a tutaj mamy, słuchajcie, Baltic Stout.
Probably you stay
O co chodzi?
is not useful.
Patrzę.
You lose performance on
Boltzmann. Boltzmann się nazywa. Parametry 10%. 10%.
Yeah, okay, but still, he does.
Czyli coś ewidentnie podchodzącego pod polski bałtycki porter. No ale skoro stout, to górna fermentacja 10%. Miło, że pani nalała w ramach degu. No, ale słuchajcie, masło, masło. <laughs> A tak się zapowiadało. Masełko plus jeszcze wyczuwalne alko. Takie trochę, czuć, że to jest mocno, mocno wyleżakowane, bo jest mocne utlenienie. Śliwka, no tak jakbym tutaj jakiś destylat pił. No kurczę, no jak na staucika, jak na piwo to niekoniecznie. Mało ciała, bez gazu. Ach, no jednak nie, no jednak nie. Cóż najlepszego? Chyba ta IPA. Naprawdę Neo Ancient IPA, porządna goryczka. W końcu znalazłem w Amsterdamie IPę z goryczką. No i chyba trzeba będzie to powtórzyć już w większej pojemności. Wbijajcie do Butcher's Tears, szczególnie dla klimatu. Ta zajezdnia tramwajowa jest fajna, tylko nie idźcie właśnie zajezdnią, tylko trzeba wyjść uliczkę wcześniej, gdzie są garaże samochodowe. Jak pójdziecie tam, gdzie są te tramwaje zajebiste, to do chuja nigdzie nie dojdziecie. Trzeba będzie przejść całość dookoła, ale myślę, że wyprawa ciekawa. No i to chyba tyle z Amsterdamu. Może jakieś podsumowanie. No, jak byłem, przyjeżdżałem tutaj na początku polskiego kraftu, 11, 12, 13, to rzeczywiście no, to robiło wrażenie. Teraz u nas mamy tyle stylów piwa, tyle ciekawych rzeczy, że to już nie ma takiego zachwytu. Poza tym no, po 5 erosów za małe piwo, wiadomo, nie jest tanio. Natomiast Amsterdam, kwintesencja zachodniej Europy, wielkomiejskości, czystego, wspaniałego miasta. Wszystko tu działa jak trzeba, wspaniała komunikacja publiczna, poruszanie się rowerami w centrum, samochody nie mają wjazdu.
Kupiłem sobie dwudniówkę i sobie jeżdżę tramwajami, autobusami. Może pociągiem wrócę. Raz, dwa z jednego browaru do drugiego. Fajnie, fajnie, ale trzeba mieć kasę. No, to tyle z Amsterdamu. Tymczasem.